W miniony weekend na terenie starego przejścia granicznego w Chałupkach odbyła się kolejna edycja Jarmarku na granicy. Jarmark na granicy to wyjątkowa inicjatywa, która ożywia historyczne miejsce, jakim jest dawne przejście graniczne Chałupki-Bohumin. W tym roku atmosfera była szczególnie uroczysta, a stoiska sprzedawców pełne unikatowych przedmiotów, od mebli przez porcelanę aż po militaria i starodruki. Dla wielu zwiedzających jarmark stał się prawdziwą podróżą w czasie, okazją do poszukiwania pamiątek i odkrywania historii ukrytej w przedmiotach. Wydarzenie zorganizowane przez gminę Krzyżanowice przyciągnęło rzesze mieszkańców okolicznych miejscowości, a także licznych miłośników antyków i kolekcjonerów ze Śląska oraz Czech. Organizator Gmina Krzyżanowice zadbał o to, by wydarzenie było atrakcyjne dla wszystkich. Oprócz handlu antykami na odwiedzających czekały stoiska z rękodziełem, a także strefa gastronomiczna z regionalnymi specjałami, o które zadbały panie z kół gospodyń wiejskich w Chałupkach i Zabełkowie. Dzięki temu jarmark na granicy stał się prawdziwym świętem integracji i sąsiedzkiej współpracy, łącząc ludzi po obu stronach dawnej granicy. Organizatorzy już dziś zapowiadają, że kolejna edycja jarmarku na granicy odbędzie się wiosną, a jej formuła będzie nadal rozwijana, by przyciągać jeszcze więcej miłośników historii i przedmiotów z duszą.